Całe to zanieczyszczenie środowiska jest czymś, co musielibyśmy pozostawić przyszłym pokoleniom. A tego nie chcemy zrobić. Chcemy przyszłym pokoleniom pozostawić ziemię jak najczystszą, Polskę jak najbardziej zieloną i ekologicznie zadbaną. Dlatego wprowadzamy program ekoKPRM. Chcemy zacząć od siebie, bo wiadomo, że najlepiej służą właśnie takie przykłady, kiedy ktoś pokazuje na swoim własnym podwórku, w jaki sposób można je posprzątać. I w związku z tym właśnie już w sierpniu zaczęliśmy program likwidacji w całym centrum Kancelarii Prezesa Rady Ministrów kubeczków plastikowych, a od pierwszego października za tydzień chcemy, żeby zniknęły różne inne plastikowe, często używane jeszcze do dzisiaj butelki z wodą mineralną, jak Państwo wiecie, talerzyki, jak goście przybywają czasami, czy, czy sztućce. I sporo innych akcesoriów, chociaż nie często o tym myślimy, bo one są takimi akcesoriami, które, na które nie zwracamy uwagi. Ale jednak te tony, czterdzieści, kilkadziesiąt ton plastiku zużywanego z samej tylko administracji rządowej niech będzie jak najszybciej wyeliminowane. I w roku dwa tysiące dwudziestym chcemy, żeby cały rząd, cała administracja publiczna była jak najbardziej ekologiczna, jak najbardziej przyjazna dla środowiska, ale przyjazna też dla środowiska przyszłych pokoleń. Nie chcemy im zostawać, zostawiać w spadku problemów do rozwiązania. Takim wyraźnym sygnałem w tym kierunku było również zmniejszenie przez nas norm alarmowych substancji szkodliwych z trzystu mikrogramów na metr sześcienny do stu pięćdziesięciu. Warto przy tej okazji przypomnieć, że nasi poprzednicy w dwa tysiące dwunastym roku zastosowali klasyczną metodę zbicia termometra zamiast zmierzenia temperatury, ponieważ podnieśli normy antysmogowe z dwustu na trzysta, po to, żeby można było nie sygnalizować, że powietrze jest zanieczyszczone. My tego smoga, jeśli można tak powiedzieć, łapiemy za rogi i bardzo ostro się staramy zmierzyć z tym wyzwaniem. To wyzwanie jest na pewno rozłożone na lata, ale chcę wyraźnie też powiedzieć w tym kontekście właśnie dbałości o klimat, dbałości o ziemię, dbałości o jakość wody. Pokazaliśmy to tutaj w Warszawie, bo to rząd zadziałał sprawnie i wyeliminował ten zrzut ścieków w, z oczyszczalni ścieków Czajka, która została w nieprawidłowy sposób wykonana i władze Warszawy nie mogły sobie z tym poradzić.
Nawet nie usłyszałem słowa dziękuję z tamtej strony, ale może jeszcze się zreflektują, zobaczymy. A więc ochrona środowiska we wszystkich tych możliwych wymiarach, szanowni państwo, jest naszym podstawowym celem. Chcę też wspomnieć o pewnym programie dla młodych ludzi, dla startupów, dla bardzo wielu środowisk, programie coraz bardziej atrakcyjnym, za który chciałem bardzo gorąco podziękować. To program GovTech, bo w ramach tego programu tysiące ludzi myślą nad najlepszymi możliwymi rozwiązaniami prośrodowiskowymi, a my z nich potem korzystamy. Administracja publiczna, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Ministerstwo Ochrony Środowiska korzysta potem z tych dobrych rozwiązań, dobrych rad e, tworzonych przez naszych informatyków, pasjonatów, miłośników przyrody. Jesteśmy w stałym kontakcie. Ja kilka razy brałem udział w spotkaniach GovTechowych do tej pory w ostatnich kilkunastu miesiącach. Wiem, jak bardzo zaangażowane są te, są to środowiska, które chciałbym, żeby działały ręka w rękę razem z administracją publiczną, razem z rządem. Wszystkim bardzo gorąco dziękuję, również Polskiemu Alarmowi Antysmogowemu, wszystkim zaangażowanym w to, żeby rzeczywiście poprawiać polskie powietrze. Oni wiedzą, że to zabiera czas. Oni znają wyrok Trybunału Sprawiedliwości dotyczący działań naszych konkurentów politycznych w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego. Oni wiedzą, że wdrożyli, wdrożyliśmy rozwiązania dotyczące mm, jakości kotłów, jakości i norm paliwa, a także normy antysmogowe, program Mój Prąd, program Czyste Powietrze. Wszystkie te programy naszego rządu bardzo wydatnie już się przyczyniają do poprawy jakości powietrza, a jestem przekonany, że w najbliższych kwartałach ten postęp będzie coraz bardziej widoczny. Dziękuję.